W poprzednich audycjach związanych z tematyką wodociągowo-kanalizacyjną skupialiśmy się na zagadnieniach dotyczących infrastruktury wodociągowej oraz przedstawiliśmy efekty modernizacji oczyszczalni ścieków Klimzowiec. Dzisiejsza audycja związana będzie z infrastrukturą kanalizacyjną i wpływem użytkowników na stan sieci. Kanalizacją nazywamy system przyłączy, rur oraz kolektorów, a także urządzeń służących do przejęcia ścieków sanitarnych z budynków oraz ścieków deszczowych z dróg czy ulic i doprowadzających je do odbiornika. Kanalizacja jest tak naprawdę konsekwencją dostarczania wody do naszych domostw, która po wypłynięciu z kranu i spłynięciu do odpływu staje się już ściekiem. Zarówno dostarczaniem wody, jak i odbiorem ścieków na terenie Chorzowa i Świętochłowic zajmuje się Chorzowsko-Świętochłowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. System kanalizacyjny w Chorzowie i Świętochłowicach liczy blisko dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Główną oś układu kanalizacyjnego stanowi kolektor o średnicy dwa tysiące czterysta milimetrów ułożony w dawnym korycie rzeki Rawy od ulicy Szpitalnej w Świętochłowicach do wlotu na oczyszczalnię ścieków Klimzowiec w rejonie ulicy Gałeczki w Chorzowie.
W literaturze technicznie patrzymy, mówimy o kanalizacji ogólnospławnej. To jest kanalizacja, która odprowadza ścieki sanitarne, czyli takie, które odprowadzamy z naszych łazienek, kuchni czy, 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 czy szamp. Oraz, i to jest kanalizacja sanitarna, kanalizacja deszczowa, która odprowadza deszczówkę z dachów, rynien, z dróg. I ta kanalizacja, można by powiedzieć, łączna, czyli kanalizacja ogólnospławna, która odprowadza zarówno te ścieki sanitarne zmieszanymi, zmieszane z wodami opadowymi. Oczywiście, jeżeli nie ma deszczu, to można powiedzieć, że kanalizacja ogólnospławna odprowadza tylko ścieki sanitarne. Natomiast w przypadku opadów jest to mieszanina ścieków sanitarnych i, i ścieków deszczowych, bo zgodnie z ustawą deszcz, który spadł już na jakąś powierzchnię, traktuje się również jako ściek. Oczywiście to jest inny ściek niż ściek sanitarny, natomiast mówimy, że, że jest to ściek. Jeżeli chodzi o kanalizację sanitarną, to tej kanalizacji mamy najmniej około czterdziestu kilometrów. Jeszcze mniej mamy kanalizacji deszczowej, to jest około trzydziestu kilku kilometrów, natomiast ponad sto dziewięćdziesiąt kilometrów to jest, to jest kanalizacja ogólnospławna. Również kolektor Rawa, który w ubiegłych latach został przykryty, jest kolektorem ogólnospławnym. Tak naprawdę nadal w kwestii nieco spornej pozostaje sprawa rzeka Rawa bądź kolektor Rawa. Na początku była to rzeka, która odprowadza oczywiście wody ze swojego źródła w stawie Marcin oraz wody powierzchniowo spływające. Rozwój przemysłu spowodował, że zaczęto wszystkie ścieki w ten najniższy punkt, bo tak naprawdę kanalizacja, tak jak woda, grawitacyjnie spływa w najniższy punkt i właśnie ta Rawa jest w najniższym punkcie. Zaczęto wykorzystywać ten kolektor, nieco go umacniać dno, Rozwój przemysłu spowodował, że w bardzo szybkim czasie, z punktu widzenia natury, w bardzo szybkim czasie ten, ta rzeka zamieniła się tak naprawdę w kolektor ściekowy, natomiast ona nadal była rzeką. Rzeką wykorzystywaną przez człowieka do odprowadzania ścieków. Stąd też cała inicjatywa na granicy Chorzowa i Katowic postawienia oczyszczalni. Najpierw oczyszczalni tylko mechanicznej w latach, w tysiąc dziewięćset dwunastym rok, jakaś koncepcja, tysiąc dziewięćset dwudziesty budowa oczyszczalni mechanicznej, później dopiero lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte budowa części mechanicznej. My z naszego punktu widzenia patrzymy tak, że w korycie rzeki położyliśmy rurę dwa czterysta, czyli dwa przecinek cztery metra. Wysokość tej rury odpowiada takiemu standardowemu mieszkaniu w bloku. Ogólnie eksploatujemy rury od średnicy F I sto, czyli dziesięć centymetrów tak naprawdę. Mówimy o przyłączach kanalizacyjnych. Po y, tą rurę na, na dzień dzisiejszy największą rurą, jaką posiadamy, to jest rura dwa czterysta, to jest około pięć kilometrów tej rury. Ona się zaczyna w okolicach ulicy Szpitalnej w Świętochłowicach i wlatuje aż na oczyszczalnię ścieków Klimzowiec.
Wszystkie ścieki z Chorzowa i Świętochłowic, a także częściowo z Rudy Śląskiej i osiedla Tysiąclecia w Katowicach znajdują swoje ujście na oczyszczalni ścieków Klimzowiec. To tam ścieki są oczyszczane i odprowadzane do docelowego naturalnego odbiornika, czyli wód powierzchniowych. W dwa tysiące dziesiątym roku do urządzeń kanalizacyjnych odprowadzono ponad sześć i pół miliona metrów sześciennych ścieków, które przyjęto i oczyszczono, a następnie wprowadzono do rzeki Rawy w Katowicach. Ponad cztery tysiące trzysta gospodarstw domowych z terenu Chorzowa i Świętochłowic jest podłączonych do sieci kanalizacyjnej i to właśnie od indywidualnych użytkowników pochodzi znaczna część ścieków, dlatego też w głównej mierze to od nas samych zależy stan sieci i liczba awarii na przyłączach.
Bardzo istotnym elementem w całej gospodarce ściekowej jest oczyszczenie ścieków, ale tak naprawdę to oczyszczanie ścieków można powiedzieć, że zaczyna się już w naszej łazience, bo o ile takie czynności higieniczne człowieka powodują powstanie ścieków tak zwanych, jak już mówiłem, sanitarnych, o tyle do kanalizacji niestety bardzo często wyrzucane są śmieci różnego rodzaju. Są to albo jakieś resztki jedzenia, które są w toalecie spuszczane po prostu, po opony, samochody, bo w tej rawie odkrytej znajdowaliśmy tapczany, opony i to są pewne elementy, których się jakby nie da tak bezpośrednio na oczyszczalni usunąć. One tym bardziej mogą uszkodzić urządzenia oczyszczalni. My już od wielu lat apelujemy do ludzi, bo chociażby z wyrzucaniem śmieci czy jedzenia do kanalizacji wiąże się bardzo często plagi szczurów.
Bo szczur tak naprawdę pójdzie tam, gdzie, gdzie, gdzie dostanie jedzenie. I pomijając jakby kwestie problematyczne oczyszczania takich ścieków, które tak naprawdę nie są ściekami, bo to już są odpady komunalne, które znajdują się w kanalizacji, po problemy takie właśnie eksploatacyjne dla nas, jak i dla mieszkańców, czyli, czyli szczury w kanalizacji. Na samym początku oczyszczalni mamy tak zwane kraty, gdzie usuwamy te pierwsze zanieczyszczenia, te największe. Prawdziwą plagą są tak zwane pałeczki higieniczne, które używa się zazwyczaj do oczyszczenia uszu. Te pałeczki składają się jakby z tej części plastiku i z tej, z tej bawełny, która jest tam na dwóch końcach. Ta bawełna się poprzez odprowadzanie ścieków się rozpuszcza, natomiast na kratach mamy, no ja bym powiedział, że można w setkach, w tysiącach te, te, te pałeczki wyliczać, yy, które potem, te skratki, ten kontener skratek wygląda praktycznie jak jeż, bo on jest najeżony tymi, tymi, tymi pałeczkami. To jest jakby jedna rzecz. Często też spotykamy się z, ze zjawiskiem spuszczania w toalecie pieluch dla dzieci. Na dzień dzisiejszy no, te pieluchy są na tyle uciążliwe, że one się w żaden sposób nie rozpuszczą, natomiast są w stanie zablokować przyłącze kanalizacyjne, a nawet jak przejdą przez przyłącze, to dalej kanalizację. Nie ukrywam, że też filtry z papierosów, które są wrzucane do toalet, też potrafią przepłynąć aż na oczyszczalnię i też nas dopiero na kratach je wyłapujemy. Bardzo wiele elementów plastikowych, jak na przykład butelki po napojach, te opakowania po sokach, po mleku. Nie wiem, jakim cudem udaje się to wyrzucić, natomiast jest to duży problem, bo szczególnie przy takich znacznych opadach deszczu, z którymi kilka dni temu mieliśmy też do czynienia, każde takie przydławienie w kanalizacji powoduje, że te części stałe w kanalizacji się osiadają i za chwilę mamy przytamowanie dosyć duże, które powoduje tak zwaną cofkę i wtedy mamy wybijanie już nie tylko deszczówki, ale zdarza się czasami, że te ścieki sanitarne wybijają i to już stwarza nie tylko zagrożenie podtopienia, ale również zagrożenie sanitarne czy higieniczne dla zdrowia ludzi. Największym zagrożeniem w kanalizacji są również tłuszcze i różnego rodzaju ropopochodne i oleje. To głównie dotyczy samochodów, czyli wszystkiego rodzaju te, te zużyte oleje z akumulatorów, te substancje przedostają się i one zarówno stwarzają zagrożenie, jeżeli dostaną się gdzieś do stawu, to stwarzają zagrożenie dla życia tej, tej flory i fauny, która się tam znajduje. Natomiast z naszego punktu widzenia rodzą czysto eksploatacyjny problem, bo takie tłuszcze powodują zapchanie kanalizacji, yy, która to znowu prowadzi do cofki i jakby ten cały, cały scenariusz się powtarza, czyli znowu zagrożenie zalania, yy, higieniczne, epidemiologiczne. Oczywiście są instytucje, które z racji swojego prowadzenia działalności, bo to już nie tyle mieszkańcy, co jakieś warsztaty samochodowe, jakieś zakłady produkcyjne, które produkują coś związane z olejami, z jakąś chemią, to oczywiście nasze My jesteśmy w stanie takie ścieki przyjąć, ale po odpowiednim przygotowaniu, podczyszczeniu. Nasze umowy z takimi podmiotami zawierają oczywiście cennik dostarczania takich ścieków niebezpiecznych.
Podczas kolejnego spotkania z zagadnieniami wodociągowo-kanalizacyjnymi skupimy się na funkcjonowaniu sieci kanalizacyjnej i rozwiązaniach ograniczających powstawanie ścieków.